Dzika róża, drodzy Państwo, zbieramy dziś płatki dzikiej róży. Tak wygląda. Jest taki piękny różowy kwiatek. Zbieramy dziś płatki dzikiej róży, ponieważ będziemy robić z nich wodę różaną, kosmetyczną wodę różaną. Także zbieramy same płatki dzikiej róży. Lub można też zbierać różę ogrodową, najlepiej czerwoną, bo wtedy daje bardzo ładny kolor naszej wody różanej do zmywania twarzy czy spłukiwania twarzy. Także zbieramy płatki dzikiej róży, bo ja akurat będę robić tą wodę różaną z dzikiej róży. Płatki są suche, maksymalnie rozwinięte. Także zbieramy w piękny, słoneczny dzień, tak żebyśmy mogli skorzystać z właściwości naszej różyczki. Woda różana. Nazbieraliśmy nasze płatki dzikiej róży, takie piękne, różowe, pachnące niesamowicie. I będziemy robić naszą wodę różaną. Od wieków jest stosowana do pielęgnacji skóry i ceniona jest nie tylko za piękny zapach. Można używać róże z ogrodu na przykład. Ja mam akurat tu dziką różę, która niesamowicie pachnie i ma właściwości tonizujące, łagodzące, odmładzające. Tak więc ja wykonuję wodę różaną, wkładając te płatki róży do wody, która jest przygotowana, wystudzona. Najlepiej też może być źródlana woda. I po prostu zagotowuję delikatnie. Następnie zostawiam przez 24 godziny, żeby te płatki róży swoje właściwości wypuściły w naszą wodę, żeby nam po prostu te właściwości zostały w wodzie różanej. I następnie mogę te płatki róży oddzielić od wody różanej i używać wodę różaną do przemywania mojej twarzy, czy również spryskiwania twarzy w okresie letnim, czy w ciągu roku. Jeżeli dłużej chcę przechowywać moje płatki róży, moją wodę różaną wykonaną metodą domową, wtedy wstawiam ją po prostu do lodówki w chłodne miejsce i mogę sobie ją używać przez kilka miesięcy. No, ja polecam serdecznie wykonanie sobie takiej wody różanej z płatków róży.
W momencie, kiedy ona kwitnie, można ją sobie nazbierać, dlatego że cera jest niesamowicie elastyczna. Te właściwości wody różanej, którą my sobie wykonamy, a nie wykupimy w <clears throat> dużym sklepie wielkopowierzchniowym, produkowane na ogromną masę produkcyjną. To jest po prostu woda różana, która jest zrobiona metodą domową. Wiemy, że jest zebrana w miejscach ekologicznych i że jest wykonana po prostu z naturalnych płatków róży. Jest doskonałym tonikiem, odświeża naszą skórę, regeneruje jej płaszcz ochronny, także pomaga nam też usuwać nadmiar serum, wspomaga ukrwienie, łagodzi podrażnienia i nawilża, więc powodem też, dla którego możemy sobie taką wodę różaną z płatków dzikiej róży czy róży ogrodowej, którą sobie hodujemy, jest też zmniejszenie na przykład zmarszczek. Można ją stosować w postaci kompresów, okładać sobie naszą twarz. Także pozwala zmniejszyć zaczerwienienia twarzy, worki pod oczami, zmęczone oczy. Także polecam serdecznie.